Dobra, słuchajcie, więc będziemy grali teraz mecz.
A oto i obiekt wielu przedmeczowych rozważań. Ogłosił już, że kończy karierę. Niedługo transmisja. Przyjemność komentować ten mecz. Nie większą, że obok mnie siedzi Jacek Laskowski. Przed nami dzisiaj, drodzy Państwo, mecz o nowe punkty. Al Hilal zmierzy się z Al Taun. Rusza więc pierwsza połowa. Ależ teraz pięknie zagrana piłka. Popatrzmy, czy wykorzysta to doskonałe podanie. Sędzia wskazuje na narożną chorągiewkę.
Dobra, rzut rożny mamy. W ogóle zapomniałem się przywitać. Siema, z tej strony ja.
Krótkie, sprytne rozegranie.
Dzisiaj gram mecz w karierze bramkarza, no w sensie sobą.
Uwolnił się spod krycia, okazja! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Raczej będę się nie odzywał, żebyście mogli słyszeć to, co jest tym.
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
No jakby na to, co mówi ten komentator.
W prasie sportowej ostatnio aż roiło się od doniesień na jego temat.
Więc raczej nie będę mówił, ale no.
Zapowiedź, że w tym sezonie zamierza zakończyć karierę, mnie osobiście zaskoczyła.
On już dawał takie sygnały wcześniej, zresztą żaden piłkarz nie jest wieczny. Życzymy mu jak najlepiej w tym, co sobie zaplanował, kiedy już przestanie grać. I pewnie jeszcze nie raz będziemy korzystać z jego fachowych komentarzy jako piłkarskiego eksperta z najwyższej półki, który zna kulisy szatni jak mało kto.
Bardzo teraz pewna interwencja obrońców. Niweczą świetnie do tej pory budowany atak. Teraz jest niepilnowany! Gratulacje za tę interwencję! Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Głęboko w pole karne zagrywa. Interweniuje i mogą odetchnąć z ulgą. Piłka prawie dotarła do celu. Prawie, bo jednak ląduje na aucie. Znakomicie teraz w odbiorze. I co? Co zrobi z piłką?
Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Szansa na strzał. I tak wybronił ten strzał niesamowicie. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Zmarnowany rzut rożny. Spokojnie łapie piłkę. Doskonała technika użytkowa. Teraz mimo presji przeciwnika. Uwaga, będą prowadzić! Bramka!
Gol.
No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Popatrzmy na powtórkę. Pewny strzał z bliskiej odległości, właściwie stuprocentowa sytuacja. Trzeba po prostu znaleźć się w dobrym miejscu i pewnie wykończyć takie akcje.
No to mamy 1-0. Al-Rashidi. Ależ teraz podanie w uliczkę. I nie może teraz zapisać sobie w tym spotkaniu drugiego trafienia.
Było blisko, ale ostatecznie musi wciąż szukać swojego drugiego gola. Może następnym razem.
Głęboka ta centra z narożnika. O nie, co tu się stało? Strata. Ciekawe teraz podanie nad linią obrony. Spójrzmy. Musi to wykorzystać. Przewinienie. Sędzia zdecydowanym gestem pokazuje, że będzie rzut karny.
Kurde.
To może być wyrównanie.
Jest!
Nie, nie ma gola! Bramkarz broni karnego.
Jakże ważny jest ten rożny dla goniących wynik. Czują to kibice, którzy nakręcają
Poprosimy na razie o zmianę,
teraz żywiołowe wsparcie.
Teraz decydują się na korektę. Posyłają
żebyśmy dostali wszystko.
Żebyśmy od razu dostali te 25 punktów, bo jakbyśmy później to stracili, to żebyśmy nie mieli. Wystarczy, że nie zrobię wtedy jednej interwencji, no i już mi ocena spadnie nawet do 6, no. Więc... Ale dobra, zrobimy sobie jeszcze jeden meczek, myślę. Altai. To jestem ja w bramce. Ogólne mam 73.
Nic dziwnego, że skupiamy się właśnie na nim. Co za forma! 3 gole w 3 ostatnich meczach. Zapraszamy na transmisję meczu. Witamy Państwa, mamy dzisiaj szczęście do pogody. Oby równie ładne widowisko czekało nas na murawie. Pracować będą dziś dla Państwa Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Cieszymy się, że spędzimy razem najbliższe półtorej godziny. Czeka nas dzisiaj, drodzy Państwo, nader ciekawa konfrontacja w ramach rozgrywek ligowych. Czuć atmosferę pełnego napięcia oczekiwania. Przed nami już za chwilę naprawdę bardzo ciekawy mecz.
Bywają niby zwyczajne mecze, które na lata zapadają w pamięć. Bywają też pucharowe starcia potentatów, które ostatecznie rozczarowują kibiców. Jak będzie dzisiaj? Zobaczymy.
Ścina teraz do środka. Ach, niewiele brakowałoby dojść do tej piłki. No ale mamy aut. Drużyna gospodarzy broni najlepiej w lidze. Defensywa spisuje się wspaniale. Rzadko popełnia błędy i statystyki to potwierdzają.
Obrońcy mają
Uwaga! Musi to wykorzystać! Proszę Państwa! Bramka! Szybkie otwarcie wyniku w tym meczu.
Ajajaj. Teraz będzie trzeba nie dopuścić, żeby już kolejna wpadła.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Do bramki nie było szczególnie blisko, ale uderzenie okazało się tak silne, że bramkarz nie miał szans.
Prowadzą zatem 1-0. Silva. No cóż, to było złe podanie po prostu. Dobrze wypatrzył teraz kolegę. Co za okazja! Z tak bliska to powinien być gol!
Golkiper, Tomku, był tu na straconej pozycji, ale broni.
Bramka coraz bliżej, coś tu się szykuje. Teraz przed szansą! Pierwszorzędna teraz parada, pierwszorzędna!
Strzelający nie może uwierzyć, że bramkarz to wyjął.
Z rożnego w okolice jedenastki. Przewidział to zagranie, pewnie chwyta piłkę. Chcieli utrzymać się przy piłce, bezskutecznie. Znowu mają piłkę. Navarro. Szukają wyrównania, ale nie podpalają się, grają cierpliwie.
Goście całkowicie oddali posiadanie gospodarzom. Ale no właśnie, niby posiadanie piłki jest na niekorzyść, ale to przecież nie za takie rzeczy.
Wow, ale teraz refleksem popisał się bramkarz. Powinien być bez szans.
Strzał tuż sprzed bramki, zero czasu na reakcję, a jednak broni.
Próbuje szczęścia. I mamy gwizdek. I sędzia wskazuje na 11 metr. To może być wyrównanie. I gol! Pewny strzał! Piłka ląduje w bramce. Dobrze wykonana jedenastka.
No trzeba ogromnej pewności siebie, żeby zdecydować się na takie wykonanie rzutu karnego. Obejrzyjmy to jeszcze raz, bo warto. Zamiast rozwiązania siłowego albo technicznego dziubnął w środek, wiedząc, że bramkarz się tego nie spodziewa.
No i tracą teraz posiadanie. Al-Rashidi. Silva.
Ciągle utrzymują się przy piłce, mogą to rozegrać na różne sposoby. Nie ma bramki, za to jest rzut rożny. Głębokie dośrodkowanie z rzutu rożnego. Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. I gol! Rany boskie, co tu się dzieje? Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków. Opłacało się spróbować tej akcji. Zasłużone gratulacje.
Nie wolno tak wykopywać na oślep, to się nigdy nie kończy dobrze. Owszem, czasem trzeba się ratować, ale przecież można wybić w aut. Oddawanie piłki drużynie przeciwnej w tak niebezpiecznych okolicznościach to jest zdecydowanie zły pomysł i miewa opłakane skutki, jak widać.
Aktualny wynik to 2-1. Będzie groźnie, prostopadłe podanie. Bramkarz broni, bez żadnych kłopotów. To sama końcówka, przed nami minuta doliczonego czasu. Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji. Jest za linią obrony, uwaga! Ależ mu to odebrał w kluczowym momencie. Spokojnie rozgrywają teraz piłkę między sobą. Czy zdecyduje się teraz na strzał? I gol! Pakuje piłkę do bramki! Podwaja ich przewagę. W pełni na to zasługują.
Na powtórce ta akcja wygląda jeszcze efektowniej. Można docenić kunszt, który był potrzebny, by piłka wylądowała w bramce. Piękny pokaz indywidualnej techniki.
Mamy więc 3-1. Minął teraz ładnie. Dobrze to teraz zatrzymał ciałem.
Gospodarze mają monopol na posiadanie piłki. Stąd też ten korzystny wynik. Chyba nic im tu nie może zagrozić. Zresztą właściwie nie dają rywalom dojść do głosu. Najskuteczniejszą obroną jest atak i zdaje się, że wzięli sobie tę maksymę do serca.
Dobrze odczytane intencje. Niebezpieczeństwo zażegnane. Zmusza teraz obronę do jakiejś reakcji, ale ta akcja jednak nie będzie miała dalszego ciągu. Muszą bardziej uważać, tracą szybko posiadanie. Niedobrze. Abdullah. Silva. Podanie przejęte, piłka odzyskana. Ale podanie przejęte. Silva. I teraz dobra okazja do kontry. Atak przerwany, dobra interwencja w destrukcji. Spójrzmy, sam na sam z bramkarzem. Tak, bez najmniejszych problemów wyłapuje tę piłkę. Gospodarze bezlitośnie punktują dzisiaj rywali. Już pewnie na spokojnie dowiozą ten wynik do ostatniego gwizdka.
Przeciwnik już raczej nie skróci tego dystansu. Za chwilę ten mecz skończy się tak, jak się musiał skończyć, a dwubramkowe prowadzenie to w zasadzie najniższy wymiar kary. Grali żwawo, z polotem, opanowali środek boiska, tworzyli sytuację i oto rezultat.
Odbiór czysty, nie ma faulu. Nie patyczkował się teraz, wybił daleko.
To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Jeszcze około minuty doliczonego czasu gry przed nami. Mecz dobiega końca i ekipa gospodarzy dopisuje sobie dzisiaj 3 punkty.
Tak zawsze należy grać i wygrywać w lidze, Tomku. Dwie bramki przewagi świadczą same za siebie.
Bramka coraz bliżej. Coś tu się szykuje. Teraz przed szansą. Pierwszorzędna teraz parada. Pierwszorzędna.
Strzelający nie może uwierzyć.
Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli tak, zostawiacie łapeczki do góry, subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No, następny filmik będzie tak około za 2 godziny. No, tak około może pół godziny odstawienie tego, bo będę grał drugi meczyk. I to będzie seria z kariery bramkarzem. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało. A ja ostatni raz Wam mówię. Pa, pa.